No, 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 dzisiaj duże i ciężkie pudło. Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Na warsztat wjeżdża ekspresowy pociąg pasażerski. I jest również towarowy, ale to nie dzisiaj, może mu się przyjrzymy za kilka miesięcy. W każdym razie, co my tutaj mamy? Nową głowicę napędową, na dodatek już w samym zestawie są światła, no i cały system sterowania tą kolejką. Na dodatek mamy całkiem konkretną pętlę, szesnaście odcinków zakrzywionych, a także osiem prostych. W ogóle jak sobie tutaj czytam na górze, osiemdziesiąt sześć centymetrów będzie miał ten pociąg. To ładnie. Oczywiście trzeba zainwestować w akumulatorki, bo chyba dziesięć tutaj wchodzi, zarówno na przód do tej głowicy napędowej, jak i do pilota. O, jest sześć minifigurek, jest jakiś mini peron, chociaż wiadomo, to jest raczej niewielkie i jeżeli chodzi o technikalia, no wysoka cena, sześćset siedemdziesiąt złotych bez grosza. Z drugiej strony to jest naprawdę zabawa na lata. No i tych elementów niecałe osiemset. Pamiętam, gdzieś tak na Alto kosztuje to nieco mniej, około pięćset trzydzieści złotych, przynajmniej w momencie, kiedy nagrywam ten film. No to cóż, otwórzmy i potestujmy. Na pewno podoba mi się ten nowy kolor uniformu dla obsługi całego naszego pociągu. To jest znowu barwa turkusowa, sami popatrzcie. No to ruszamy, zapnijcie pasy, czy co to tam się robi w pociągach. No, pociągi, jak zresztą widzieliście, mają wielkie pudła, więc musiałem się tutaj strasznie podnieść ze swoją kamerką i żeby nie być gołosłownym, zobaczcie, mamy tutaj już siatę pełną świeżutkich, naładowanych akumulatorków, bo tutaj nie opłaca się jechać na zwykłych bateriach. Chociaż zwróćcie uwagę, ja tego nie pokazałem w przypadku ostatniej recenzji pociągu, że aplikacja otwiera nowe możliwości, bo są jakieś tam dźwięki. Co prawda z telefonu, rzecz jasna, ale to nadal urozmaica zabawę. Okej, no to pozwólcie, że tak niezręcznie tutaj chwycę całość i wysypujemy. Myślę, że w połączeniu z tym nowym dworcem kolejowym, takim osobnym zestawem, co tam wiecie, jest również niebieski autobus i tak dalej, na pewno pamiętacie, no to jest fajny komplet, taki mocno zabawowy. I okej, mamy popakowane te tory. Ich jest więcej w stosunku do tego starego pociągu pasażerskiego. To jest kolejny plus. No niedużo, bo chyba tam cztery odcinki, ale zawsze. Tutaj mamy charakterystyczną podstawkę, podkładkę, żeby właściwie zamontować pewnie ten pierwszy element, a więc głowicę napędową. Są naklejki, tego nie lubimy, szczególnie na wagony. No czasem bardzo ciężko to dobrze położyć bez pęcherzyków powietrza. Okej, tory do torów. Worków z klockami trochę jest. Mamy pilota.
Jakieś to takie, o, ciekawa opcja. Czy tak też było w tych poprzednich? Nie wiem, muszę to zweryfikować. Kolejne podstawki jakby podwozia, tym razem od wagonów, jak mniemam. No i jeszcze coś, co by zbudować taki maluteńki dworzec. Czy podoba mi się kolor tego pociągu? No, taki limonkowy, świeży. Nie jest źle, ale na takie dalsze jakby obserwacje, uwagi, opinie musicie poczekać, aż złożę. I być może nawet jakiś krótki fragment speedbuildu będzie, ale nie obiecuję.
Find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
No dobra, nowiuteńki zielono-biało-czarny pociąg ekspresowy zbudowany. Zobaczmy, jak się prezentuje na pętli. No i pierwszy plus względem tego poprzedniego, mamy od razu w zestawie światła. Mamy otwierające się drzwi po dwóch stronach, wagony są nieco dłuższe, co sprawia, że w zakręty jakoś tak bardziej koślawo wchodzi ten pociąg, ale niech już tam będzie. Nie jestem natomiast przekonany odnośnie tej głowicy napędowej i muszę Wam o tych swoich wątpliwościach jak najszybciej opowiedzieć. No właśnie, no właśnie, o to mi chodzi. Zerknijcie na przód tych głowic napędowych. Zdecydowanie bardziej podoba mi się to rozwiązanie. Mamy duży, prefabrykowany, dedykowany element. Taki oto kokpit, szyba się podnosi, światła pchamy w to miejsce. Oczywiście trzeba je było dokupić, bo to był osobny zestaw. No i okej, z jednej strony, jak mamy zestawy z mniejszych klocków zbudowane, to to jest właściwie idea składania, ale co jakiś czas takie potwornie olbrzymie elementy ja lubię w zestawach. Natomiast tutaj Wkradła się jakaś niespójność. Ja sobie oglądałem na zdjęciach i francuskie super szybkie pociągi, a także niektóre chińskie i tam zazwyczaj jak ten czubek jest taki przyokrąglony, no to nie ma potem schodkowatych struktur, a tutaj to wszystko tak dziwnie grubo ciosane i slopy i przepotężne skosy. Dziwnie, ta naklejka też raczej nie pasuje, bo pojawia się jakaś jakby ramka, białe obramowanie. Szkoda, że nie mogli się pokusić o jeden dodatkowy nadruk. No i może zabiorę ten stary pociąg, lokomotywę, właściwie głowicę napędową, teraz nauczyłem się to nazywać, i pokażę Wam, jak łatwo się tutaj dostać do battery boxa i to zostało akurat dużo lepiej rozwiązane. W tym miejscu małym śrubokrętem po prostu sobie wszystko odkręcamy. Jest kłębowisko kabli, ale to zrozumiałe, bo i światła, ej wiecie, sam napęd, to wszystko wymaga osobnych kabelków. Tutaj na magnes podczepiamy i kolejne wagony i być może nawet kolejną głowicę napędową, żeby to w dwie strony mogło śmigać. Góra bez zarzutu. No a jeżeli chodzi o maszynistę, on się jeszcze nie doczekał swoich drzwiczek. Te pojawiły się dopiero w wagonach pasażerskich. Na pierwszym planie znajduje się wagon restauracyjny ze starego pociągu pasażerskiego i teraz łatwo widać, że przynajmniej no jakieś pięć do siedmiu centymetrów różnicy tutaj mamy. Oczywiście na korzyść tego nowego pociągu i przede wszystkim zwróćcie uwagę, że tutaj to wszystko na dole nie zostało wykorzystane, a dzięki nowym elementom pod podwozie tutaj mamy wiele więcej miejsca. No przynajmniej jeden rząd cegieł i dzięki temu możemy wrzucić otwierające się drzwi i to po dwóch stronach. Czy to nie jest fantastyczne udoskonalenie idei pociągu? Tak mi się wydaje. Nawet tutaj te kształty z tą białą linią, no to robi robotę. Łatwo się zdejmuje dach. O tutaj po bokach i zajrzyjmy do środka. Oczywiście znowu mamy nieudrożnione przejście, bo tutaj ten mini barek nie powinien blokować właściwie całego pociągu. Jest kawa, jest hot dog, kasa fiskalna i rogalik, niezbędne minimum. A tutaj jakiś stolik, co by sobie przysiąść i byłoby nawet miejsce na bagaż, czyli całkiem, całkiem sensownie. Nie ma żadnej metody zablokowania tego wózka inwalidzkiego, ale mniej więcej nasz pasażer nie wyleci. Tutaj są po prostu takie powiększone serki i on tam w środku sobie siedzi, no bo to też nie jest naturalne, że w ten sposób machamy tym wagonem. No jest naprawdę dobrze, wygospodarowano bardzo dużo miejsca, bo zwróćcie uwagę, ten wagon wcale nie jest szerszy ani wyższy, a jednak drzwi tutaj wmieszczono. Duży plus, wręcz kosmiczny.
Jak tak teraz zacząłem się przyglądać, to dość śmiesznie wygląda ta różnica poziomów między klientem a sprzedawcą. Mogło być gorzej, no tak naprawdę dałoby radę obsłużyć tutaj gościa i wręczyć mu jakieś jedzenie albo kubek z kawą, ale jest to ekstremalnie niewygodne. Jakiś maluteńki stolik nawet tutaj wmieszczono, co by na szybko zjeść to, co się zakupiło. Okej, no słuchajcie, duża tutaj dowolność i taka kreatywność, żeby wszystko wmieścić. I na dodatek ekspres do kawy i lubię te elementy tych papierowych kubków. Oczywiście one są z plastiku, ale imitują papierowe. No i jeszcze drugi wagon bezprzedziałowy dla podróżujących, oczywiście takiej samej długości jak ten, który omawialiśmy przed chwilą. I tutaj jest już mniej ciekawie, to znaczy rzecz jasna otwieramy sobie tą górę, ściągamy dach, a tam identyczne właściwie przestrzenie dla podróżujących, czyli stolik, dwa krzesełka, razem cztery miejsca. I tutaj jeszcze bylibyśmy w stanie odwiesić rower. To działa sprawnie. No dobrze, jest naprawdę fantastycznie. Do pełni szczęścia brakuje tylko otwierających się drzwi. Czujecie to? Jaki to byłby bajer, jakby tutaj można byłoby to wszystko pouchylać. I zwróćcie uwagę, mamy też co jakiś czas informację, z jaką prędkością pędzimy. No nieźle, a tutaj ta pani ma bagaż zaraz koło siebie włożony, także no przewidziano takie małe miejsca, mimo jakby obskurności tych wagonów, bo tutaj ile mamy studów szerokości? No sześć, niewiele, a jednak wszystko się mieści. Zupełnym przypadkiem mam tutaj pod ręką wagon ze starszego pociągu pasażerskiego i bardziej podoba mi się to przejście, jakby jakieś gumowe albo po prostu takie elastyczne na bazie rękawa, natomiast w tym nowszym pociągu bez pomysłu, kilka ściętych klocków i tyle. Także tutaj no są pewne atuty tej starszej maszyny. Raczej jesteśmy przyzwyczajeni, że w przypadku pociągów pasażerskich nie dostajemy pełnoprawnego dworca, a raczej taką małą wiejską stację z jednym peronem. I tutaj mamy nieco obracające się drzewko. Jedna taka solidna, sensowna ławka, chociaż można byłoby tutaj jeszcze wrzucić tą reklamę Fresha, która się pojawiła chociażby w tym dużym dworcu kolejowym z niebieskim autobusem. Tutaj mamy również trasę, można sobie podejrzeć, gdzie się przesiąść, no i jest podjazd dla niepełnosprawnych. Ewentualnie jakby to wszystko przesunięto jednego studa i tutaj jeszcze zamontowano barierki, mogłoby być jeszcze lepiej. No ale okej, wrzućmy tutaj po prostu wszystkich pasażerów, którzy oczekują na pociąg.
Mieszczą się? Mieszczą, więc jest ok. Ewentualnie po tej stronie przydałby się mały stojak na rowery, no bo gdzie go tutaj odwiesić? Jak już przyjedzie pociąg, nie ma tego problemu, ale wcześniej, no jest trochę uciążliwie. W zestawie znaleźć można sześć minifigurek, czterech pasażerów i dwie osoby z obsługi pociągu, maszynista i kontroler biletów. Rozpocznijmy od pasażerów. Tutaj mamy taki ciemnoróżowy rower. Nie wiem, czy ten element w tym kolorze już się pojawił. Z tyłu jakieś pakunki, sakwy, kufry, to się delikatnie rusza i na dodatek bylibyśmy w stanie wrzucić tam na odpowiednie zaczepy właśnie ten rower do środka, wcale nie odczepiając tego tyłu, czyli jest całkiem nieźle. No, taki mocno jarzeniowy ten strój, przynajmniej wyróżnia się na drodze. I zwróćcie uwagę, tutaj jest pot na głowie. Ja doceniam takie detale. Tutaj ten tors jest przeze mnie dobrze kojarzony z serii LEGO Hidden Side. O, zobaczcie, taki mocno koszykarski. Jest laptop, ale nie szczególnie go zamykałem, bo później paznokcie bolą, żeby to wszystko odczepić. I takie średnie, białe, ruchome nogi. Jest nieźle. Następnie, no to by mogła być Brooklyn z obozu kredowego i wszystko się zgadza, bo wyposażona jest w telefon. Tak naprawdę jakby ten zestaw miał być taki rzeczywisty, odzwierciedlający to, co mamy za oknem, no to każda z figurek powinna mieć swojego smartfona, bo to jest często używane w pociągach. Jest również walizka. No i ostatni pasażer na wózku inwalidzkim ma przewieszony plecak na przodzie. Okej. I taka jakby koszula flanelowa w kratę. Podobają mi się te zielone kółka, ale one już występowały chociażby w zestawu ze skateparkiem. No, chyba dobrze kojarzę. Jeżeli zaś chodzi o obsługę pociągu, podobają mi się te turkusowe uniformy. Zobaczcie, to jest bardzo podobne, ale jednak nie do końca. Tutaj są bilety w kieszeni, w ogóle tak dwie kieszenie, jedna nad drugą, ciekawa opcja, a z tyłu prezentuje się to już bardziej zwyczajnie. Właściwie te fałdy materiału są niemalże identyczne, chociaż tutaj jeszcze dostajemy przejście tej apaszki, a raczej nie, to byłby taki złoty kołnierz. No, czyli ta pani jest bardziej szczegółowa od maszynisty. A jeszcze na jednym kadrze pokażę Wam starego maszynistę, który był bardziej ubrany jednolicie w ciemno-niebieski strój, a tutaj ewentualnie można by jeszcze podmienić te nogi pani kontrolerki na coś bardziej niebieskiego i wtedy byłoby to, no właśnie, znowu bardziej jednolite, a takie są przecież uniformy. Okej, no myślę, że minifigurki są całkiem w porządku i też pamiętajcie, że tutaj jest ich więcej niż w tym starym pociągu z roku dwa tysiące osiemnastego, a to się liczy. Alternatywne grymasy, podobają mi się szczególnie te okulary, jest jakiś szerszy uśmiech, a w przypadku tej pani, no ja nie wiem, co się aż tak mocno zmieniło. Raz jeszcze Wam to pokażę tutaj na zbliżeniu. To jest druga minka. I czy to się czymkolwiek różni? No może ten uśmiech jest nieco inny.
No to co, ekspresowy pociąg pasażerski sunie po torowisku, ale skoro jest ekspresowy, to trochę go przyspieszymy. Akurat prędkość mam pod kanałem B. I teraz włączę światła. Zobaczcie, widzicie jak to się zmienia? Za chwilę przy zakręcie będzie to jeszcze lepiej widoczne. No fajny patent, dobrze, że mamy to w zestawie, bo tak to pewnie jako poznaniak nie pokusiłbym się o tą dodatkową funkcjonalność. No i pamiętajcie, czerwony przycisk to jest natychmiastowy stop. Ale zaraz przeskoczymy na aplikację, bo tam można wydawać dźwięki i wtedy ta zabawa wydaje się jeszcze lepsza. Zanim jednak aplikacja, to może spróbujemy podkręcić nieco tempo. O, daje radę i nawet nie wypada z trasy. A myślałem, że te długie wagony nie będą wcale jego sprzymierzeńcem. Ty, no nieźle. Czy to jest maksymalna prędkość? Jednak dłuższa pętla robi swoje. Być może dlatego ją tutaj zamontowali, te więcej fragmentów torów, żeby on łatwo nie wypadał. Zobaczcie, to się powoli wszystko przesuwa. Lepiej zatrzymajmy. No i z powrotem jestem po krótkiej chwili. Pamiętajcie, jeżeli chcecie przeskoczyć na telefon, na aplikację, najpierw wyłączamy pilota. I tutaj sobie popatrzmy, jak zmienia się światło. O, wystarczy kliknąć w tym miejscu i natężenie właściwie bardzo wyraźnie się zmienia. I mamy tutaj możliwość zaproszenia do nas rowerzysty albo jakieś trąbki, gwizdki, dostosowanie wejścia pod osoby niepełnosprawne, no i ruszamy. Mamy taką wajchę i wygląda to bardzo realistycznie. Szybko się rozpędzamy, mamy licznik na środku, no bajka. I teraz jak chcemy po prostu z gwizdem się zatrzymać, klikamy na to czerwone. Fajny patent, nie ma co. Chyba przekonałem się do aplikacji. <laughs> Znalazłem także inne ciekawostki. Tutaj mamy taki dźwięk ładowania pociągu, a w tym miejscu można zmieniać pogodę czy też porę dnia. No i jakieś tło dźwiękowe też się delikatnie zmienia i to mocno słychać w przypadku deszczu. Posłuchajcie przez moment. Uuu, przyszła burza. No cóż, przynajmniej na tej recenzji się przełamałem i nauczyłem korzystać z aplikacji pociągowej. Mamy tutaj dźwięki, co jest bardzo sympatycznym urozmaiceniem zabawy, no i możemy czuć się jak prawdziwy maszynista. Włączamy światła i tak dalej, i tak dalej. No widzieliście to wszystko na naszych testach. Fajnie, to jest coś innego i coś lepszego niż ten prosty pilocik, ale długo musiałem się przekonywać. Natomiast no grupa LEGO nas przekonała, tego starego pociągu nie ma już w oficjalnej sprzedaży i jego cena będzie szybować, natomiast ten No będzie jeszcze kilkadziesiąt złotych taniej. No, chociaż nie wiadomo, bo zbliżają się podwyżki. W każdym razie mamy tutaj otwierające się drzwi, mamy światła od razu w komplecie, dużo więcej minifigurek niż w roku dwa tysiące osiemnastym, więcej torów i właściwie tylko ten czubek mniej mi się podoba, dlatego ta ocena będzie wysoka. No słuchajcie, dziewięć minus na dziesięć. Co wy o tym sądzicie? Tam w międzyczasie jeszcze widzieliście elementy zapasowe. Nic takiego bardzo specjalnego, no kiełbaska jak zwykle. Ja jestem zadowolony, że mam drugi pociąg pasażerski, chociaż moje wspomnienia i serducho mocniej bije przy tej pomarańczowo-niebieskiej strzale. Co pierwszy jeżdżący pociąg, to pierwszy. Piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie.